Rabi, wiemy, że przyszedłeś od Boga, by nas nauczać. Nikt nie mógłby czynić takich znaków, gdyby Bóg nie był z nim.
Nikt nie ujrzy Królestwa Bożego, jeśli się nie narodzi powtórnie.
Jak można się narodzić powtórnie? Czy można wrócić do łona matki i urodzić się drugi raz?
Zaprawdę mówię ci, nie wejdzie do Królestwa Bożego, kto nie narodzi się z wody i z ducha. Człowiek cieleśnie rodzi się ze swoich rodziców, lecz duchowo rodzi się z ducha. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak Syn Człowieczy musi być wywyższony, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.
Wiem, że przyjdzie Mesjasz. A kiedy przyjdzie, objawi nam wszystko.
Jam pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał i wykonać jego dzieło. Czy nie mówicie, za 4 miesiące będą żniwa? Powiadam wam, popatrzcie na pola. Bieleją już, bo blisko są żniwa. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne. Tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Sprawdzają się słowa. Jeden sieje, a drugi zbiera. Wysłałem was żąć to, nad czym się nie natrudziliście. Inni się natrudzili, a wy korzystacie z ich trudu. Żaden z was nie uwierzy, jeżeli nie zobaczy cudów.
Panie, chodź ze mną, zanim umrze moje dziecko.
Idź. Twój syn będzie żył.
Twój syn wraca do zdrowia.
Czy chcesz być zdrowy?
Nie ma nikogo, kto by mnie wprowadził do sadzawki, gdy poruszy się woda. Kiedy próbuję wejść, inny wchodzi przede mną.
Wstań teraz. Weź swoją matę i chodź.
Mój ojciec zawsze działa, więc i ja muszę działać. Zaprawdę mówię wam, nie może syn sam od siebie nic czynić, lecz tylko to, co widzi, że czyni ojciec, co on czyni, podobnie i syn czyni. Ojciec bowiem miłuje syna i ukazuje mu wszystko, co sam czyni. I ukaże mu jeszcze większe dzieła, abyście się dziwili. Tak jak ojciec wskrzesza umarłych i ich ożywia, tak również i syn ożywia tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał synowi, aby wszyscy czcili syna tak, jak czczą ojca. Kto nie czci syna, nie czci ojca, który go posłał. Zaprawdę mówię wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie na sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. Zaprawdę mówię wam, nadchodzi godzina, nawet już nadeszła ta godzina, w której umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Podobnie jak Ojciec ma życie w sobie, tak również dał Synowi mieć życie w sobie samym. Przekazał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nadchodzi godzina, w której wszyscy w grobach usłyszą głos Jego i wyjdą ci, co dobrze czynili, by powstać do życia, a którzy źle czynili, zmartwychwstaną na potępienie. Nie doznaję chwały od ludzi, ale dobrze wiem, jacy jesteście i że w swoich sercach nie macie miłości Boga. O, on bluźni! Przyszedłem w imieniu Ojca mego, lecz mnie nie przyjmujecie.
Bluźnierca! Nie masz prawa!
Gdyby ktoś przybył we własnym imieniu, przyjęlibyście go. Od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od Boga. Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam, ale nie wierzycie, choć mnie widzieliście. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale bym to wskrzesił w dniu ostatecznym. Ojciec mój pragnie bowiem, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne. Nie szemrajcie między sobą!
Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli Ojciec, który mnie posłał, nie pociągnie go do mnie. Ja zaś go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Prorocy mówią, wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i nauczył się, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę mówię wam, kto wierzy, ma życie wieczne.
Życie wieczne?
Ja jestem chlebem życia! Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i poumierali. Tu natomiast jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go spożywa, nie umrze.
Jaki chleb?
Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem tym jest ciało moje.
Ciało do spożycia. Każcie mu zamilknąć!
Zaprawdę mówię wam, jeśli nie będziecie spożywali ciała Syna i pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. A ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew napojem. Kto spożywa moje ciało i krew pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec, przez którego żyję, taki ten, który mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. Oto jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest taki jak ten, który jedli wasi przodkowie i umarli. Kto spożywa ten chleb, będzie żył się gorszycie? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego, jak będzie wstępował tam, gdzie był przedtem. Tylko duch daje życie. Ciało na nic się nie przyda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Niektórzy z was nie wierzą. Czyż nie wybrałem was 12? A jeden z was jest diabłem.
Ten człowiek Zna pismo, skoro go nie studiował.
Moja nauka nie jest moją, lecz tego, który mnie posłał. Jeśli kto chce pełnić jego wolę, pozna, czy ta nauka pochodzi od Boga, czy też mówi od siebie samego. Kto mówi we własnym imieniu, ten szuka jedynie własnej chwały. Kto zaś szuka chwały tego, który go posłał, ten jest godzien wiary. Czyż Mojżesz nie dał wam prawa? A przecież żaden z was go nie zachowuje. Dlaczego chcecie? Mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Nie przyszedłem sam od siebie. Prawdziwy jest ten, który mnie posłał. Wy go nie znacie, lecz ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. Kto jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak mówi Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza.
Tę kobietę pochwycono właśnie na cudzołóstwie. Według prawa mojżeszowego powinniśmy kamienować takie kobiety. Co ty na to powiesz?
Ten z was, który jest bez grzechu, niech rzuci w nią kamieniem. Gdzie oni? Nikt z nich cię nie potępił?
Nikt, Panie.
I ja ciebie nie potępiam. Idź i nie grzesz więcej. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nigdy nie będzie chodził w ciemności.
Ty sam o sobie wydajesz świadectwo. Ono niczego nie dowodzi.
Nawet jeżeli sam o sobie wydaje świadectwo, jest ono prawdziwe. Bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy nie wiecie, skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy dajecie sąd według zasad ludzkich. Ja nie sądzę nikogo. A jeśli nawet będę sądził, mój sąd jest prawdziwy, ponieważ nie jestem sam, lecz ze mną jest ten, który mnie posłał.
W waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Wydaję świadectwo o sobie samym oraz świadczy o mnie Ojciec, który mnie posłał.
Gdzie jest twój ojciec?
Nie znacie mnie ani mojego Ojca. Gdybyście mnie znali, znalibyście i Ojca. Odchodzę. Wy będziecie mnie szukać. I w grzechu pomrzecie. Gdzie ja idę, wy pójść nie możecie.
Mówi, że nie możemy iść tam, dokąd on idzie. Czyżby miał sam siebie zabić?
Wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. I pomrzecie w grzechach, jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem. Gdy wywyższycie Syna Człowieczego, poznacie, że ja jestem i że niczego od siebie nie czynię, ale mówię to, czego mnie mój Ojciec nauczył. Ten, który mnie posłał, jest ze mną. Pozostawił mnie samego, bo czynię to, co się jemu podoba.
Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
Jesteśmy potomstwem Abrahama, nigdy nie byliśmy niewolnikami. Dlaczego mówisz, wolni będziecie?
Zaprawdę mówię ci, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie przebywa w domu na zawsze, lecz syn przebywa na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, będziecie wolni. Jesteście potomstwem Abrahama, ale chcecie mnie zabić, bo nie przyjmujecie mojej nauki. Głoszę to, co widziałem u mego ojca. Wy natomiast czynicie to, co wasz ojciec.
Ojcem naszym jest Abraham!
Gdybyście byli dziećmi Abrahama, to pełnilibyście jego czyny. Mówię wam prawdę, usłyszaną u Boga, a jednak usiłujecie mnie zabić. Tego Abraham nie czynił. Wy pełnicie czyny ojca waszego.
Bóg jest naszym jedynym Ojcem, a my jesteśmy Jego prawdziwymi dziećmi.
Miłowalibyście i mnie, gdyby tak było. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał. Dlaczego nie rozumiecie moich słów? Dlatego, że nie możecie słuchać mojej nauki. Wy macie diabła za ojca i chcecie spełniać pożądania waszego ojca! On od samego początku był zabójcą i nigdy nie trwał w prawdzie, ponieważ prawdy w nim nie ma. Kiedy diabeł mówi kłamstwo, od siebie mówi, ponieważ jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Ja mówię prawdę i właśnie dlatego mi nie wierzycie.
Kto z was wykaże, że jestem winien grzechu? Jeżeli więc mówię, dlaczego mi nie wierzycie? Kto jest z Boga, słucha słów Bożych. A wy z Boga nie jesteście. Dlatego mnie nie słuchacie.
Czyż niesłusznie mówimy, że jesteś Samarytaninem i duch zły cię opętał?
Nie jestem opętany. Czczę Ojca mego, a wy mnie znieważacie. Ja nie szukam własnej chwały. Jest ktoś, kto jej szuka i za mną się opowiada. Zaprawdę mówię wam! Ten, kto zachowa moją naukę, nigdy nie umrze.
Teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy umarli. A ty mówisz, kto zachowa moją naukę, nigdy nie umrze.
Nasz ojciec Abraham umarł. Chyba nie twierdzisz, że jesteś większy od niego.
I prorocy poumierali.
Wszyscy pomarli! Za kogo się uważasz?
Gdybym ja sam siebie chwalił, moja chwała byłaby niczym. Ale chwałą otacza mnie Ojciec, o którym mówicie, jest naszym Bogiem. Wy go nie znacie, a ja go znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym kłamcą jak wy, ale ja go znam, zachowuję jego słowa.
Jak możesz go znać?
Wasz ojciec Abraham radował się, że ujrzał mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się.
50 lat nie masz, a Abrahama widziałeś!
Zaprawdę mówię wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Dopóki jestem na świecie, jestem światłością świata. Tego.
A któż to jest, panie, abym w niego uwierzył?
Ten, którego widzisz, i ten, który mówi do ciebie.
Wierzę, Panie.
Przyszedłem na świat, by sądzić, aby ci, którzy nie widzą, przejrzeli, a widzący stali się niewidomi. Zaprawdę mówię wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce idą za nim, ponieważ głos jego znają. Za obcym nie pójdą, lecz będą od niego uciekać, bo nie znają jego głosu. Ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami, a owce ich nie posłuchały. Ja jestem bramą. Kto wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, abyście mieli życie. Życie w obfitości. Jestem dobrym pasterzem, gotowym oddać życie za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, gdy zobaczy wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk porywa owce i je rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem. Nie zależy mu na owcach. Ja jestem pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna ojciec, a ja znam ojca. Życie oddaję za owce. Mam też inne owce, należą do mnie, ale nie są z tej owczarni. I te muszę przyprowadzić. I będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Ojciec mnie miłuje, dlatego że ja życie moje oddaję, aby potem znów je odzyskać. Nikt mi życia mojego nie zabiera, lecz ja sam je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Takie przykazanie mam od mojego Ojca. Już wam powiedziałem, ale nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Ten, kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to?
Tak, Panie, wierzę, że Tyś jest Mesjasz, Syn Boży, który przyszedł na świat.
Panie, gdybyś był tutaj, mój brat by nie umarł.
Usuńcie kamień.
Ależ, Panie, już cuchnie. Leży w grobie od 4 dni.
Czy nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą?
Łazarzu! Wyjdź z grobu! Zaprawdę mówię wam, jeśli ziarno pszenicy upadłszy w ziemię, nie obumrze, pozostanie ziarnem. Jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Kto kocha swoje życie, traci je. A kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto chce mi służyć, niech idzie za mną. A gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Jeśli ktoś mi służy, uczci go mój ojciec. Światłość niedługo będzie z wami. Chodźcie, dopóki macie światłość, aby was ciemność nie ogarnęła. Kto chodzi w ciemności, nie wie, dokąd idzie. Wierzcie w światłość, dopóki ją macie, abyście byli synami światłości. Ten, kto we mnie wierzy, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. A kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Przyszedłem na świat jako światło, by każdy, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. Kto posłyszy słowa moje, a ich nie zachowa, to ja go nie sądzę. Nie przyszedłem po to, aby świat sądzić, ale by go zbawić. Kto gardzi mną i nie przyjmuje słów moich, ten ma swojego sędziego. Słowo, które powiedziałem, będzie go sądzić w dniu ostatecznym. To prawda, nie mówiłem bowiem sam od siebie. Ale ten, który mnie posłał, przekazał mi wszystko, co mam powiedzieć. Wiem, że przykazanie Jego jest życiem wiecznym. To, co mówię, mówię tak, jak mi powiedział Ojciec.
Chcesz mi umyć nogi?
Tego, co czynię teraz, nie rozumiesz. Zrozumiesz to jednak później.
Nigdy nie będziesz mi nóg umywał, Panie.
Jeśli cię nie umyję, nie będziesz moim uczniem.
Panie, umyj nie tylko nogi moje, ale i ręce, i głowę.
Wykąpany nie musi się już myć. Potrzebuje tylko nogi umyć, bo cały jest czysty. Nazywacie mnie nauczycielem i panem. I dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy czyńcie tak sobie nawzajem. Dałem wam przykład, abyście i wy czynili, jak ja wam uczyniłem. Zaprawdę mówię wam, sługa nie jest większy od swego pana, ani wysłannik od tego, który go posłał. Skoro znacie tę prawdę, postępujcie zgodnie z nią, a będziecie szczęśliwi. Ale później pójdziesz.
Panie, dlaczego teraz nie mogę iść? Życie oddam za ciebie.
Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę mówię ci, kogut nie zapieje, a ty się mnie zaprzesz 3 razy. Uwolnij serce od trwogi. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Gdy jednak przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Powiedziałem wam to, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi. Nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić dlatego, że nie poznali ani Ojca, ani mnie. Powiedziałem wam o tym, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali, że ja wam to powiedziałem. Nie powiedziałem wam tego na początku, ponieważ byłem z wami. Teraz idę do tego, który mnie posłał. A nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz. A ponieważ to powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Zaprawdę mówię wam, lepiej dla was, że odchodzę. Bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. A jeżeli odejdę, poślę go wam. A gdy on przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie.
O grzechu dlatego, że we mnie nie wierzą. O sprawiedliwości, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został już osądzony. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale na razie nie możecie tego pojąć. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Zaprawdę mówię wam, Ojciec w imię moje da wam, o co go poprosicie. Do tej pory o nic go nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna.
Jak się zwracasz do arcykapłana?
Co uczyniłeś?
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany przez arcykapłanów. Nie. Moje królestwo nie jest stąd.
Więc jesteś królem.
Tak, jestem królem. Narodziłem się i przyszedłem na świat po to, by dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mnie.
Oto człowiek.
Ukrzyżuj go! Ukrzyżuj go!